Jeśli masz na imię Oliwia, Marek czy Lila, to odpadasz. Jeśli masz na imię Oliwia, Darek, Mariusz, to odpadasz. A waszym zadaniem będzie zjeść kiszonego ogórka z wodą. Jeśli masz na imię Oliwier, Nadia lub Lila, to odpadacie. A waszym zadaniem jest wypić to butelek z surowym jajkiem. Jeśli masz na imię Kuba, to waszym za... jeśli masz na imię Darek, Oliwia, Kasia, bo będzie tutaj dwóch Oliwii, to waszym zadaniem jest napić się kiszonego ogórka z surowym jajkiem. Jeśli masz na imię Oliwia, Darek czy Kuba, to wasz... Jeśli masz na imię Darek, Oliwia lub jeśli masz na imię Darek, jak macie na imię Jerzy, Małgorzata, Iwona, to waszym zadaniem jest się napić surowego jajka. Jeśli macie, masz na imię Maciek, Gabrysia, Justyna, to też odpadacie, bo waszym zadaniem jest się napić surowej wody. Jeśli masz na